Witam, Bob. Clash of Clans. Jest to polski Pewex przeciwko jakimś... Nie jakiś klan, patrzyłem z Korei Południowej. 37, 78 wygranych, Pewex ma 37, trochę mniej. Ale zobaczymy, co to będzie. Na razie jest początek wojny. Jak widzicie, zaczęło się to całkiem niedawno, czyli to jest 22 minuty wojowania. Oczywiście tu jeszcze góra raczej nie atakuje w pierwszych momentach. Widzę, Merwej się wychylił, coś tam już pyknął. Tak jeszcze nie robiłem, może będę po prostu nagrywał, bo tu bardzo mało ataków jest. Od dołu popatrzymy, co jak było i opowiem, co dobrze było, co było źle. I żeby nie było, jak to mówią, żeby było jeszcze ciekawiej, to zaatakuję swoim kontem na żywo na numer chyba swój 26. Co to za przeciwnik numer 26? Zobaczymy. Czy dam radę w ogóle? Myślę, że no bardzo ważne. Patrzymy pierw po bokach, czy są budki, prawda? To jest bardzo istotne. Nie ma. Miejsce, w którym CC da się najlepiej wyjąć, tu jest łuk, prawda? Kładę łuka i w tym kierunku myślę, że CC powinno wyjść. Dalej skupiam się na mortarach, wizardach, towerach oraz czy kierunek będzie dość dobry, jeżeli z tej strony pójdę, prawda? Myślę, że to problemu mieć taką nie powinno mieć dużego, ponieważ mam 3 heale. Pierwszego powinienem zużyć gdzieś tutaj. Heala po prostu. Tu chyba ma Teslę i może jakieś bomby. Trochę mnie niepokoi mnie, że ten wizard jest tak daleko. Ale jakby poszedł bardziej po długości od ściany, nie? To może by było silniej. Silniej by było chyba, jakbym poszedł od tej ściany, bo zobaczcie, że tu jest dziura. Tu jest jeden budynek obronny, kanon. To samo po drugiej stronie, jeden budynek Air Tower. Czyli raczej od strony tej, jak i przeciwnej, nie bardzo należy atakować. Wręcz przeciwnie, należy od, że tak powiem, z lewej góry lub z prawego dołu bić. Bo zobaczcie, że tu jest znacznie więcej budynków defensywnych, prawda? Czyli po prostu pójdę, tak jak mówię, pójdę ścianą całą. To trochę podzielę, mam 8 bomberów, to myślę, że chyba jak dojdę. Dobrze by było, żeby to wszystko zbić i jakoś to, żeby wlazło mi dobrze. Z tej strony by było może solidnie atakować dwa mortary, prawda? Bym szybciej zdążył zdjąć. I może tak zrobimy. Ściągniemy smoka do tego rogu.
Na tutaj, potem go wyciągniemy w tą stronę i zaatakujemy może chociaż z tej strony. Zobaczcie, dwa budynki obronne, tu jest jeden, tu są dwa, czyli 2 na 2, 1 na 1 z królem, 2, 2, mortary, tylko że są bliżej. Ale nic, dobra. Nie, pójdziemy z dołu. Zaoszczędzimy trochę czasu. Niech tak będzie. No to atakujemy. Co to mam? Dwa hogi. No. Chciałem 4, no dostałem 2. Dobrze, niech będzie, że 2. Myślę, że i dwa wizy na szóstym powinny sporo zrobić. Król na pierwszym, no trochę się cykam, lecz na spokojnie. Nie ma się co bać, prawda? A jak zjebę, to będziecie widzieć, że też się spieprzy, nie? Ataki. Nie zawsze wychodzi. Dobrze. Ty odsunąłem go dalej, żeby po prostu ten smok tu doleciał. Wyciągniemy go do rogu. Na spokojnie. O, no i dobra. Teraz go zasypiemy łukami po prostu. Ja widziałem, że ludzie puszczają wizy, ale to nie jest za dobry pomysł, żeby trochę wizy poświęcać po prostu, nie? Tutaj mało tych wizów puścimy. Tutaj puścimy, dobra. A myszką trochę ciężej, kurde, ona się operuje. Dobra. Trochę mam tutaj, wiecie co? To faktycznie to jest, myszką to jest dużo gorzej. Dobra, tu, tu, tu. Tu puścimy chwilę. O, w dobrym momencie, widzicie? I dalej zostawię sobie te trzy wizy. No może jeszcze jedną puszczę. Te dwa wizy sobie zostawię. Tu mi wszystko wlazło, dobrze. Tu przyhealujemy jeszcze. Drugi heal, jak widzicie, już zużywam. Dość szybko, prawda? Ale myślę, że jak tu wejdę do środka i wojsko mi dojdzie gdzieś dotąd i tu mam zamiar rzucić trzeciego heala i myślę, że to powinno wystarczyć. Tutaj mam parę wizów, jest trochę ich mało. Mam nadzieję, że wszystko wejdzie do środka i tu w tym miejscu chcę healować jeszcze raz. O, w tym miejscu, jak widzicie, już wioska jest pół rozbite. Tu miałem wizy dopuszczać nie będę, bo nie ma bardzo do czego. Tu może dopuszczę te dwa wizy, żeby z tej strony już coś lały. I tu mam dwa łuki, co tu dobijać? Tutaj już nie mam za bardzo wpływu na ten atak. Myślę, że będzie dobry, tak czy inaczej. Tu może dołożę, po prostu, żeby ten kanon miał zajęcie, jakby coś się działo, prawda? Ale już zeszedł. Obrona cała zbita. I co mogę powiedzieć? Atak na life'ie. Wbrew pozorom niby trochę chaotyczny, prawda? Ale heale dość dobrze były użyte. Tu przy leczeniu bomby, w środku, w centrum DPS-u i tutaj, kiedy do tej obrony doszliśmy dalej. No i co? Trzy gwiazdki mamy. Proszę. I Bob zaatakował.
Czyli dorobiłem 3 gwiazdki dla klanu, jak widać. To dobra, tak jak powiedziałem, to może obejrzymy te ataki. Tu byłem, babcia Edzia została bita w międzyczasie. Żeśmy patrzyli, jest zbita na 3, więc my tutaj może zaczniemy od babci Edzi. Zobaczymy, jak zrobiła numer 21. Bardzo rozjechana jest ta TH7, prawda? Dość duża po to, żeby nie wyciągać CC. Myśl, jak to wyciągnął CC balonem, czy... Nie, no kolega ma smoki, no to na smoki to jest... No jazda, to babcia Edzia już ma smoki, to już jest... Oho, na pierwszym ma. Ja jeszcze powiem tak, że baraku nie zrobiłem, jakoś mi się nie bardzo śpieszy, ponieważ z tego konta raczej nagrywam, prawda? I tylko tyle, że... Tak, no. Zobaczcie, jaką smoki dość dobrze rozpuścił. Tu puścił w tą stronę tak mniej więcej 4, nie? Tu ma ich 5. I tu jest jeszcze jeden, który tak trochę w tą stronę schodzi. I kiedy balon daje? Balon daje znacznie później, po co? CC wychodzi. A balony dość często wyprzedzają smoki i CC wychodzi i zabija balony. Kolejny rage, bardzo dobrze rzucony. Pierwszy, drugi rage dobrze rzucony. I teraz gdzie ta trzeciego? Na tu trzeciego rage'a chyba nie musi już. Mi się zdaje, że w ogóle go nie dał. Chyba nie ma takiej potrzeby. Zobaczcie, tu już wszystko pozbijane. Balony teraz pójdą do Wizard Towera. Od Wizarda Towera pójdą raczej do tego kanona u góry, nie? Cofną się. Tak. Kanony już są zerowym zagrożeniem dla smoków. No, miazga. Bardzo dobrze puścił smoki. Dość szeroko, balony po środku. Smoki wszystko po bokach wycięły, aż się wszystko do środka zlazło. Pamiętajmy, że CC jeszcze ściąga na siebie, bo ma taka jakby aurę, tylko tego nie widać, prawda? Czy tak jakby taka agresywność wokół niego jest i on tak fokusuje jednostki. Zobaczymy dalej. Babcia Edzia, gratulujemy. Dobry, dobry atak. Nie przyczepia się, niestety. Przeciwnik zaatakował Klaudię i co tu zepsuł? A zobaczymy. Mam ataków jest naszych, więc... Klaudia, na wstępie powiem Ci, czemu Ty masz mury w środku? Takie słabe. Wywal to na zewnątrz. Mury budujemy zawsze od centrum na zewnątrz, nigdy odwrotnie. Tu masz takie piękne mury i bomberem bez problemu dobiegniemy i je wysadzimy, tak? Tu już bomber raczej nie dobiegnie. A taki mur raczej nie powstrzyma nic. Z piechoty smoki poszły. I zobaczcie, tu smoki poszły dużo, dużo gorzej. Poszły bardziej na hura, prawda? Czyli tu jeden, tu jeden i wszystko w środek na hura, razem z balonami. Balony poszły dobrze.
CC ubite. Po co tu nie poszło? Przecież są smoki na drugim. Przy takiej ilości air defense'ów słabych to powinien go zrobić. Nie zauważam, że healem, no po co mu heal nie bardzo był potrzebny, to bardziej rage by się przydał. Ale zobaczcie, o co chodzi. Tu nie były wycięte boki, prawda? Nie były wycięte boki i smoki co robią? Głupieją. I znowu może być opinia nie jednej osoby, to od nie jednej osoby to słyszałem, że smoki są takie głupie, że latają gdzie chcą. No, jak jeździec, taki smok, tak to powiem. Jak głupiego się ma bata, to tak jest, prawda? Po prostu do smoków trzeba mieć trochę łeb, żeby nimi kierować. No i tutaj już, no wybacz, Klaudia, nie będziemy oglądać, jak twoja obrona już sieka te smoki, które bez sensu tu będą latać i się męczyć, tak? Zresztą 90 ileś tam procent ci natrzaskały, czyli prawdopodobnie Air Defense wszystko zniszczy pod koniec. Przyspieszę, żeby nie było. Tu pewnie zejdzie, to pewnie zejdzie ten budynek. Nie, zobaczmy tu. Chyba nie da rady zbić tą hala. Chyba nie da rady. Nie. No i tyle. No dużo brakowało do tego tą hala, nie? Kolejny atak to będzie Arskame 32 na 31. To będzie śmieszny atak pewnie z balonami w CC. O nie, to są jeszcze smoki. To już są takie poważne wioski tak daleko? Chłopaki, co tu się dzieje u was? Dwa air defensy na pierwszym i na drugim. Przecież to jest śmiech. Ja nie wiem, czy tutaj nie warto by było balon na trzecim zrobić, kurczę, za przeproszeniem. Sorry, wiem, że to jest niedocenienie przeciwnika, ale no przecież to smok jest na tą wioskę. Ona jest tak słaba, że ja bym po niej lekko przeszedł. Smoki na pierwszym to ja, co one zrobią? Wszystko tutaj... CC był na piątym. Wszystko rozdupcą. Nie wiem, czy ten Air Defense w ogóle coś zabije? Nie, tego może tak, bo był zamieniony przez tamtego smoka, nie? Ale o, tu kolega nie ma jeszcze rage'ów. O, licho trochę. Musisz inwestować w miskę. Bo chyba nie inwestowałeś bardzo w miskę. Mi się zdaje, że bardziej się skupiłeś na smokach. No ale zobaczcie, no już jest jeden Air Defense, który tak sobie no, ciupie tego jednego smoka i czas minie, pewnie on go, no ale go ubije, nie?
Ten właśnie Air Defense na pierwszym. Więc Air Defense to są jedno z najważniejszych do TH8, że tak powiem, bo do tego poziomu mniej więcej się lata smokami, nie? Na TH9 raczej już nie, bo tam już jest 4 są Air Defense, na TH8 jest 3, no to już ryzyko jest. 2 to nie jest problem, ale 3 to już nie zawsze wchodzi, a 4 to już rzadko. No, gratuluję panu. Tutaj została jeszcze budka Boba. No dobra. Dobra, no Arsik, graty. Poczekałem, aż zbierzesz tą budkę sobie, żebyś nie gadał. Potem, że nie poczekałem do końca, nie zobaczyłem twojego wielkiego sukcesu. Pięknie, pięknie. Tu jest wariat był bity. I co przeciwnik zepsuł? W ogóle zepsuł to, zobaczcie, jakie on ma wojsko. No, górę z dołem się nie miesza raczej na tych poziomach, tak? Myślę, że to są takie top ataki już, jak się miesza górę z dołem, ale to jest po prostu większy arsenał jednostek, większy zapas jednostek. I to się po prostu robi w tym celu, żeby zniszczyć jakieś ważne cele, a on tym nic nie mógł zrobić. Jeszcze zobaczcie, co zrobił. Wywalił się z dwóch speli na 3 po to, żeby wejść, poświęcić wszystkie giganty, żeby wyciągnąć CC. No pomysł taka durny, no. No myślę, że tutaj by spokojnie był gigantem z tej strony, prawda? No by bomberem nawet dwa puścił jeszcze. Czy nawet 3 niech puści, no to taniej by mu znacznie wyszło. Do CC wziął wizy, jakieś łuki, smoki. Taki powiem, że atak taki, za przeproszeniem, z dupy. Taki, aby zaatakować, może, nie, może chłopak farmił. Właśnie, może farmił i tak mu smoki dorobiły się i wojna się zaczęła, co zaatakował. No coś w tym stylu, no bo inaczej tego chyba się nie da sprecyzować. Normalnie zaatakował, że tak powiem, na wariata, nie? <laughs> No, to dosłownie w przenośni. Oj, no nie zadziwiajmy to tacy ludzie. Gdzie tu pojęcie grać? W takim składzie iść? No zobaczymy, co tu jeszcze dla nas przygotowane jest. Jaro był bity przez numer 16, czyli jak w tym planie to bardzo wysoko. TH8. TH8 zrobione na 3. Czemuż to? Zobaczcie. Mnie się wydaje, Że ta dmuchawka powinna być lekko skoszona w tą stronę. Tak w ogóle, nie? Ale czemu to bez problemu zrobił? Zaatakował z tej strony dmuchawki. Tu powinien jak najwięcej bombów poobsadzać. Nie wiem, czy tak ma zrobione, czy nie. Bo uważam, że bomby powinny być po przeciwnej stronie dmuchawki ustawione, jak najwięcej tych bomb. Przede wszystkim red bomb. No tu jedna bomba. Zobaczmy, ile tu będzie bomb, nie? Go zrobił. Z tej strony powinno być mało bomb. Bo są dwa air defense, to one odstraszają, nie? O to chodzi, żeby nie doszły z tej strony. Zobaczymy, są jakieś bomby, czy nie ma to bomb? Może nie wyłapałem wszystkiego. Bo po rogach Jaro nie ma tego bomb. A wiecie co? Z ciekawości zobaczymy ustawienie Jaro wioski, gdzie ma te bomby, nie? Bo tu smoki normalnie weszły jak w masło w niego. No to czerwona bomba. O, giant bomba. Licho. Z tej strony giant bomby lepiej środku. Czerwona, tak jak mówię, Jaro, popraw to. Z tej strony, od strony dmuchawki, z tej strony musisz bomb nastawiać. Bo one ci muszą bronić. Gdzie jest Jaro? Numer 16 był, tak? Zobaczymy sobie. 17, przepraszam. Zobaczymy z ciekawości, gdzie ma te bomby wszystkie. Czerwona, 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 czarna. A zobaczcie, a z tej strony jest jedna czerwona, jedna czarna. 3 Tesle. Jaro, pomyśl, jak tu Teslę włożyć do środka. 3, żeby były, bo to jest strasznie duża siła ognia, a ty ją tracisz od razu na wstępie. I te bomby ustaw z tej strony dmuchawki. Myślę, żeby to znacznie poprawiło jakość twojej obrony przed smokami. To warto spróbować. Zaryzykuj. Myślę, żeby coś się pomogło. Uuu, dwójka atakuje na Arsa. Zobaczymy life'a. Również smoki na czwartym balony. I to jest TH9, więc to zobaczcie. 4 Air Defensy. Ale chwilę, Arsik, czemu ty masz z jednej strony Air Defense tylko? No przeraziło mnie twoje ustawienie, no trochę jakie jest. No nie obraź się, ale... No nie rozumiem, czemu tak jest. I czemu on zaatakował z tej strony, a nie z tej. Nie wiem, czy to były dmuchawki, czy co?
Przecież to chyba lawy, smoki, lawy, balony to chyba bardzo łatwo by cię zjadły. Chociaż nie jestem pewien, mogę się mylić, nie? Ale z jednej strony Air Defense? To zobacz, chodzi golem z wizami, to wszystko ci wytnie. Wszystko ci wytnie, bo tu nie masz za bardzo obrony. Masz tylko przeciwlotniczą raczej. Golem, no dwa, nawet dwa golemy, pół wojska stracić. Z drugiej strony balony puścić. Ojej. Patryk. Mogę się mylić, ale ja to tak widzę. W tym kierunku bym myślał, że na ciebie miks się by opłacił. Zobaczymy dalej. Mój atak. Patrzyliśmy na Jaro Ars Endany. 29-29 zrobiony jest. Trzy pioruny i dwa Air Defense. Jak poszedłeś szeroko chyba, nie? Z tej strony? Czy od boku, żeby zbić Air Defense'a? Tak może być. No, z tej strony poszedłeś. Też wiesz, że i tak ryzyko nie było za bardzo, nie? Ale zobaczcie, co on robi. Na spokojnie, nie śpieszy się z atakiem. On wie, że zdąży. Smoki wycięły te budki. Dopuszcza kilka na raz. Nie wszystkie. Nie wszystkie. Tu by się przydał jakiś smok jeszcze. Puść tu jednego. Na tą miskę, żeby ci tą stroną wszedł. No nie, to jest z drugiej strony. Zbijesz drugiego Air Defense'a. No w sumie jak dzielisz atak na dwa. To nie jest zły pomysł. Przynajmniej na tak sobie wiosce, nie? Bo ogólnie na mocnej to czeka się z atakiem z drugiej strony, dopóki obrona nie strzela na główny, prawda? Żeby po prostu nie rozdzielać DPS-u broniącej się wioski, bo to wszystko zbieramy po prostu, co możemy, nie? Ale przy takiej wiosce to problemu nie ma najmniejszego, a warto sobie potestować różne sposoby atakowania. Nic nie tracimy, a jak widać można trochę sobie poćwiczyć, prawda? To pewnie, pięknie. Ars Endeny. Partyzanta bił koleś Hog Rider. No, tu już jest taka siódemka, powiem, że bardzo silna. Ale co? Pioruny poszły, kruki uciekły. I co dalej? Zobaczcie, że on zostawił 4 balony i mi się zdaje, że on je zrobił po to, żeby bombę pozbierać. Co by nie było głupie. Jakby na jakąś czerwoną trafił.
Ale nic nie znalazł. <coughs> Przepraszam. Z tej strony poszedł kolejne balony. Nie wiem, czy szukają bomb, czy czego. Właśnie jestem ciekawy, kurczę. No to tak trochę zmarnował te balony. Ale wiecie, jakby były gdzieś jakieś czerwone bomby, to nawet na jedną czerwoną bombę to już warto te balony puścić, zrobić 4. Jak znajdzie, nie? Więc w sumie patent nie jest zły, nie? Tak jak mówię, na TH9 zawsze można kombinować i testować, nie? Znaczy na TH7, przepraszam, bo TH7 jeszcze się przed smokami nie powinny bronić, że tak powiem. O, to powiem, partyzant życie zrobił na miękko. Oczywiście do ciebie żadnych pretensji nie mam, bo na smoki szans nie miałeś. No dobra, no. Tu jeszcze co tu mamy? Partyzant był. Merwej. Zaatakował numer 14. Merwej to jest TH9. Dla was TH8. Zobaczcie, smoki. I również 4 balony na piątym. O, coś tu się dzieje. I parkę, no, króla na siódmym, królówka na szóstym. Dobra, zobaczymy, co tu się stanie. Balony z tej strony były puszczone. Pierwszy rage. Taka dziewiątka ma zawsze spela więcej, to jest bardzo dużo. Tu gdzieś heala rzucisz, nie? Drugi rage. Tu trzeci rage czy heal? Może heal. Rage. Spojrzę smoka, żeby zmniejszyć obrażenia. Gdzie ty zhealowałeś? Może nie zauważyłem. A tu był chyba heal. Coś znikło. Nie zdążyłem wyłapać tego od razu, jak to rzuciłeś. Ale zobaczcie, jak... Oj, Patryk, tutaj taki atak był dość dobry, ale zobacz, że te smoki ci schodzą. Jednak te Air Towery na 10 są mocne, prawda? Zobaczcie, wszystko zbijają te smoki. Pomimo swoich HP i swojego siły, one nie wytrzymują tego nawału mocy. Z tym, że tu już jest smoków za dużo, królówka doszła, jeden Archer Tower, jeden smoka się uwiesił, ale zobaczcie, jak on dość szybko z życia mu schodzi, nie? To tak nie jest źle, przecież to jest Archer Tower, nie? No i królówka, skilluj ją, skilluj. No, <laughs> zdążyłeś.
Merwej, babcia Edzia. No i to wszystko, co pragnę zaprezentować będzie. Czyli ktoś zaatakował babcię Edzię smokami na drugim. Zobaczcie, jakie ustawienie wioski. Z tej strony dwa air defense, bo tu jest dmuchawka. Powiem, że atak, znaczy ustawienie wioski podoba mi się. Dmuchawka spowalnia ataki. I bardzo daleko odstawione są, niby wysunięte, żeby z tej strony lecieć. No ja ją smokami atakował, chyba z tej strony poleciał. Albo chociaż z tego boku. Naprawdę. No nie bałbym się, bo to jest taka siódemka, jakby nie było, nie? Pomimo tego, że to są na piątym moje defensy. Z tej strony strachu no w sumie też nie ma, no bo daleko są oddalone te air defense. No balony, smoki na drugim jeszcze. No fajna wioska, podoba mi się. Patrzcie, taka ciekawa. Niestandardowa, że tak powiem, nie? Bo tam zawsze się daje tak po skośce te air defense. Z góry lub w bok. A tutaj babcia Edzia jednak tak dość śmiesznie wystawione. Ale może się to sprawdza. Nie wiem. Warto by było kiedyś zwrócić uwagę na to. No, z przodu to zawsze może spowolnić, ale te Archer Towery na ósmym to są mają obrażenia, żeby coś zrobić. Chłopaki, gratuluję. Na razie wygrywacie. Macie mniej ataków, macie więcej gwiazdek. Tak trzymać. I jeszcze... No to co? Do zobaczenia, nie? Hej, panowie, cześć.